Cześć wszystkim, tu Kuba, Stefan Paweł dziewięć, Jadwiga Dorota z kanału Moje Ham Radio. Dzisiaj towarzysko na Ćwilinie przy warsztatach Fundacji Blue z zakresu bushcraftu i survivalu. A ja z Łukaszem jesteśmy takie przylepy przyboczne. Rozłożyliśmy się, do jutra sobie przekimamy, jakaś kolacyjka dobra, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Także zapraszam do oglądania, jak nie subskrybujecie, zapraszam do subskrypcji, lajkowania i do usłyszenia. I zapraszam do oglądania, będzie krótko, bo nie mam co kręcić. Norbert, ty tu masz materacyk, nie?
Tak.
Tak sflaczał trochę.
Nie.
Chociaż nie. I to jest jaki kamuflaż?
Jest jakiś Will, Will, Kot, Will, Pen, Pen kot, Pen kot, Pen kot.
Chiński.
To, to jest z tego yy, Pelikona.
A, penkot, to kojarzę.
Wzywa.
Wzywa, wzywa. Dobra. Nasze tutaj legowiska. To jest mła. Mój barłóg. Tam jest ultra komfortowy temperaturowo barłóg Łukasza.
Wisielec.
Jak widzicie, to on to, to na Syberię. A tutaj Hawira Norberta.
Pomieszam jest poplątany.
Tamten koc to mój. A tutaj widzicie, jaki wersal, kurwa, materac. Ale nie. Ja mu gwarantuję, że będzie zjeżdżał dupą na dół. Ale ja też będę zjeżdżał.
To się na liście zatrzyma.
No.
Albo na ognisku.
Dokładnie. Drodzy Państwo, wyznacznik czystości wody. Ta się do spania układa.
Dobra, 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 to postaram się.
Ta sobie tutaj to.
Tak.
Księżniczki, nie uciekajcie. Pokażcie się, jakie śliczne jesteście.
Ogarniaj się, jadę.
A, są przepiękne. Tankujemy wodę.
Teraz pytanie dla wszystkich na Instagramie, na YouTubie. Czyje to kupsko na środku szlaku po nocy? Takie świeże. Na ludzkie to to nie wygląda. Pytanie dla znających temat. W Beskidzie. Co to jest za drzewo? Liście troszkę podobne do kasztana jadalnego, ale, ale czy to nie jest coś z wiązów? Pomóżcie.